Bardzo ważny element czterech prostych zetek, nie? Żebyśmy tutaj zauważyli coś, żebyśmy zapytali, żebyśmy to zaakceptowali, gdzie akceptacja nie oznacza dobra, siedzę, mam to i już. Tylko akceptacja oznacza, że ja nie pakuję energii w to, żeby przezwyciężać, żeby uciekać, tylko jestem z tym. No i zareagowanie, nie? I temu to jest jakoś bardzo ważne. Prosta zasada, która też jakoś mega do mnie przemawia. No i daje, jest początkiem do dobrego reagowania na trudne, kryzysowe sytuacje.
No ta zasada to też jest takie koło ratunkowe, o którym piszemy właśnie w poradniku, które mogę rzucić komuś, ale mogę też sama sobie tego koła się chwycić. No a tak jak to z naszą metaforą, no ten ocean, nie zawsze mamy wpływ na to, właściwie chyba w ogóle nie mamy wpływu na to, co się tam dzieje, na tym, jeśli chodzi o ocean, na warunki pogodowe, które się dzieją, no ale mamy wpływ na to, jak zareagujemy, nie? Czy rzucimy właśnie to koło, czy weźmiemy go sobie sami i będziemy dbali o swoje bezpieczeństwo.